Um, cześć widzowie. Jak widzicie, jestem w kosmosie i się zastanawiacie czemu. W sumie też chciałbym wiedzieć. Eh, dobra, nieważne. W dzisiejszym filmie porozmawiamy o tym, kiedy dana klasa jest dobra. Bardzo jest to ciekawy temat na film i nikt jeszcze o tym nie nagrał. No, przynajmniej ja tak widzę. Okej, ja już nie będę przedłużał i zapraszam do oglądania. Team Fortress dwa mamy dziewięć klas i każda z nich ma inne wyposażenie umiejętności. Oznacza to, że każda klasa jest inna i specjalizuje się w innych zadaniach. Jednakże czy to będzie czyniło, że jakaś postać będzie najlepsza z tych wszystkich? No nie, bo nie ma takiej. Każda postać kontruje inną. Może to trochę wydawać się dziwne dla osób, które ciągle grają casuale czy inne tuforty. Niestety te rzeczy rządzą się swoimi prawami. Mecze są często niewyrównane, a granie ze znajomym, który gra całkiem przypadkowo medykiem, jest przepustką do niszczenia każdego, kto stoi na waszej drodze. Co chcę przez to powiedzieć? Jeżeli uważacie, że dana postać jest O P, to najprawdopodobniej trafiliście na klasę, która was kontruje, albo przeciwnik był po prostu dobry. Jednakże czy umiejętności gracza wpływają na to, że dana postać jest dobra? Teoretycznie tak, ale w praktyce wygląda to troszeczkę inaczej. Dlaczego? Ano dlatego, że każdy gracz posiada inne umiejętności. Na przykład taki zaawansowany gracz, który gra szpiegiem, bez żadnych problemów pokona początkującego gracza, który gra postacią, która kontruje szpiega, czyli Pyro. Jednakże kiedy ten gracz, który gra szpiegiem, spotka Pyro, który ma umiejętności na tym samym poziomie, to wtedy taki szpieg ma liche szanse na praktycznie każdej płaszczyźnie. Oczywiście umiejętności w graniu klasą ma znaczenie. Dzięki umiejętnościom dana klasa będzie w stanie przetrwać sytuacje, które zwykle dla niej by się skończyły źle. Dodatkowo dzięki skillowi możemy łatwiej wykonać nasze zadania, więc nie zaprzeczam tego w stu procentach, że skill nie ma znaczenia. Jednakże według mnie nie można tego aż tak brać pod uwagę, ponieważ nie zależy to od gry, a od gracza. Jeżeli mamy szukać wpływ na to, kiedy dana klasa będzie dobra, to powiedziałbym trzy rzeczy. Tryb gry, po której stronie gramy oraz na jakiej mapie gramy. Można powiedzieć, że to jest taka zasada trzech jedności. No ale jak pewnie wiecie, zasada trzech jedności w teatrze greckim to czas, miejsce i akcja. A tu mamy misja, strona i mapa, więc to nie ma zbyt wiele spójnego. I macie rację jednak, że tak jak w teatrze greckim te trzy rzeczy muszą być spójne, inaczej byłoby mm, słabo. Możemy wyróżnić takie dwa szablony trybów gry. Pierwszym z nich jest atak obrona, czyli tryby, gdzie jedna drużyna atakuje, a druga broni. Do takiego szablonu zaliczamy na przykład atak obrona i payload. Drugi szablon to taki mieszany stronami. Jest to szablon, gdzie są dwie drużyny i strony są zmieniane w czasie rozgrywki i to oznacza, że w jednym momencie możecie atakować, a już w następnym będziecie musieli przejść na obronę. Takim trybem może być King of the Hill lub pięć C P.
W grze mamy trzy grupy klas: atak, obrona i wsparcie. Oznacza to, że klasy, które są w tych grupach, są wyspecjalizowane w danej dziedzinie. Na przykład Demoman jest bardzo dobry na obronie, ponieważ może robić sticky trapy na atakujących. Medyk jest świetny na wsparciu, bo leczy innych członków drużyny. A taki scout jest dobry na ataku, ponieważ przyjmuje punkty jako dwie osoby. Oznacza to, że po każdej stronie klasa będzie lepsza od drugiej. Weźmy najprostszy przykład, czyli scouta i inżyniera. Jakby nie patrzeć, to N G jest takim mniej mobilnym scoutem. No, ale do rzeczy. Na ataku scout jest dobry, gdyż jest bardzo szybki oraz szybciej pcha wagonik i przyjmuje punkty. Inżynier tego nie posiada, co oznacza, że na ataku nie będzie aż tak efektywny. Jednakże zauważcie, że inżynier posiada budowlę i może stworzyć taką swoją strefę, którą będzie pilnował dzięki swojemu działku. Już nie wspominając o innych konstrukcjach. I taki inżynier na obronie będzie się sprawował o wiele lepiej niż scout. A co z mapami? Tutaj można się rozpowiadać godzinami. O mapach można zrobić nawet osobny film. Hmm, czyżby jeszcze jeden film w tym roku? No, zobaczymy. No ale dobra, do rzeczy. Mamy dużo, bardzo dużo map Team Fortress dwa. Każda jest inaczej zbudowana, co ma wpływ na każdą postać, bo te dobrze sobie radzą na danym terenie. Zacznijmy od takiego prostego jak przestrzeń. Możemy wyróżnić dwa rodzaje przestrzeni. Otwarta i zamknięta. Każda z nich jest przeznaczona dla danej postaci. Zamknięta przestrzeń jest bardziej przeznaczona dla postaci, które mają dużą siłę ognia lub zadawają obrażenia obszarowe. Otwarta zaś jest dobra dla postaci, które mają bronie hitscanowe. Projectile potrzebują czasu, by być na wskazane miejsce, a bronie hitscanowe tego nie potrzebują. Tam gdzie naciśniecie, tam już będzie pocisk. Dodatkowo na otwartych przestrzeniach duża mobilność jest bardzo ważna, w przeciwieństwie do zamkniętych przestrzeni, gdzie movement nie gra pierwszych skrzypiec. Weźmy takiego snajpera. Na otwartych przestrzeniach jest postrachem dzięki swojemu karabinowi snajperskiemu, który na dalekie dystanse zadaje ogromne obrażenia. A jeżeli snajper będzie w zamkniętym pomieszczeniu, to nadal będzie postrachem? Kolejnym wpływającym czynnikiem jest zabudowanie mapy. Wszelakie budynki, skały, przejścia i tym podobne są bardzo pomocne dla klas. Inżynier, jeżeli dobrze wybierze miejsce na swoje budowle, może zatrzymać przeciwników na długi czas. Snajper, jeżeli dobrze wybierze, może zabijać wiele osób, będąc niezauważonym, a scout może wykorzystać to do skuteczniejszego poruszania się. Jeżeli interesujecie się trybem ligowym w Team Fortress dwa, na pewno zauważyliście, że na trybie Highlander, czyli dziewięć kontra dziewięć, nie gra się na każdej mapie oraz nie na każdym trybie. Powodem jest zmaksymalizowanie balansu pomiędzy postaciami, by każda postać była użyteczna. Przykładem takiej niezbalansowanej mapy i jednocześnie trybu jest Dust Bowl, gdzie najlepszymi postaciami to Żołnierz, Demoman oraz Heavy, którzy mają pocket medy. Eee, to wszystko? Niemożliwe, jeszcze coś było.
Mm, tylko muszę sobie przypomnieć... A, no tak. Jeszcze jest jedna rzecz, czyli sytuacyjność. Jako iż każda klasa wyróżnia się czymś na tle innych, to naturalne jest to, że do każdej sytuacji inna postać poradzi sobie lepiej. I tutaj trzeba podkreślić lepiej, bo to nie jest tak, że do danego zadania musi być dokładna postać, bo inne sobie nie poradzą. To nie tak działa. To, że jedna postać poradzi sobie najlepiej w danej sytuacji, nie oznacza, że inne sobie nie poradzą, bo poradzą, ale w niektórych przypadkach będą miały bardzo duże problemy w zrobieniu tego zadania. Dajmy na przykład takiego snajpera, który niszczy niesamowicie waszą drużynę. Musicie wpierw go zabić, by przejść dalej. Jaką postać weźmiecie do tej sytuacji? Pewnie weźmiecie szpiega i macie rację, bo szpieg do takiej sytuacji jest najlepszy. Jednakże możecie wziąć też snajpera, który też poradzi sobie z zadaniem bardzo dobrze, ale musicie pamiętać, że snajper jest praktycznie najłatwiejszą klasą, którą można zabić za pomocą snajpera, więc jest większa szansa na to, że tego snajpera nie zabijecie. A reszta klas już nadaje się do tego najmniej, bo wpierw muszą podejść do tego snajpera, co nie oznacza, że im się nie uda.
No i w sumie to na tyle, co mogę powiedzieć na ten temat, kiedy dana klasa jest dobra. Myślę, że dość wyczerpałem temat jak na parominutowy film. Chciałem zrobić jakieś podsumowanie, ale jakoś mi nie wyszło, więc kończę tak film. Anyway, to by było na tyle i widzimy się w następnym filmie. Mówi do was Suchy i cześć. Um, halo? Jest tam ktoś? Um, ja muszę zejść na ziemię, by zaploadować film. Hm, to może trochę potrwać.